Romuald Starosielec jako kandydat na prezydenta Polski w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyróżnia się kilkoma zaletami, które mogą przyciągać określoną grupę wyborców. Długoletnie doświadczenie społeczne i polityczne. Działa w przestrzeni publicznej od lat osiemdziesiątych, zaczynając jako dziennikarz i wydawca. Był liderem partii Jedność Narodu, obecnie kieruje Ruchem Naprawy Polski. Ma doświadczenie w organizowaniu inicjatyw obywatelskich i pracy w strukturach politycznych, choć poza głównym nurtem. Silny akcent na suwerenność narodową promuje ideę niezależności Polski od wpływów zagranicznych, w tym krytykę nadmiernego podporządkowania instytucjom Unii Europejskiej. Postuluje między innymi zaprzestanie wsparcia militarnego i finansowego Ukrainy, odbudowę polskiego przemysłu. Sprzeciwia się prywatyzacji zasobów naturalnych i wyprzedaży majątku narodowego. Konsekwencja ideowa. Od lat głosi te same poglądy, szczególnie w kwestiach tożsamości narodowej, suwerenności i ochrony wartości chrześcijańskich. Jest postrzegany jako osoba wierna swoim zasadom, co może budzić zaufanie u konserwatywnych i tradycyjnych wyborców. Niezależność od układów politycznych, nie jest związany z żadnym z głównych ugrupowań politycznych. Prezentuje się jako kandydat spoza systemu, co przyciąga osoby rozczarowane obecną klasą polityczną. Doświadczenie medialne i komunikacyjne. Jako redaktor naczelny miesięcznika Polityka Polska potrafi skutecznie formułować przekaz ideowy i prowadzić długoterminową komunikację społeczną. Ocenę pozostawiamy Wam, zapraszamy do komentowania i wymieniania się swoimi poglądami z zachowaniem szacunku do pozostałych komentujących, jak i głównych bohaterów filmów. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej.